Pierwszy zjazd szkół i instytucji noszących imię Ignacego Jana Paderewskiego zorganizowany został w Zespole Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych w Ciężkowicach. Skąd pomysł na tego typu przedsięwzięcie?
Ponieważ Ignacy Jan Paderewski to patriota i mistrz tonów, wspólnie z panią Katarzyną Kruger-Szczot z gimnazjum w Skórzewie koło Poznania podczas takiej wizyty przedstawiciela Starostwa Powiatowego w Tarnowie na uroczystym nadaniu imienia tej, temu gimnazjum zrodziło się taki pomysł, aby spróbować zorganizować jakieś spotkanie dla tych grup. I myśmy tu wspólnie między dyrektorami uzgodnili, że ponieważ w Kąśnej Dolnej znajduje się jedyny dwór Ignacego Jana Paderewskiego na świecie, aby to miejsce spotkania tego pierwszego zjazdu odbyło się tutaj na ziemi tarnowskiej, w naszej szkole.
Dwudniowa impreza to między innymi spotkanie w dworku Mistrza Paderewskiego w Kąśnej Dolnej, koncerty i prezentacje szkół oraz instytucji przybyłych na zjazd do Ciężkowic, między innymi z Warszawy, Poznania czy Ukrainy.
Pierwszy zjazd szkół imienia Ignacego Jana Paderewskiego okazał się bardzo dużą imprezą, która skupiła bardzo wiele szkół noszących imię tego wielkiego Polaka. Mam nadzieję, że zaproszeni goście i obecni podczas tego dwudniowego zjazdu przedstawiciele różnych instytucji ocenią pozytywnie. My cieszymy się, że Ignacy Jan Paderewski stał się tą postacią, która skupiła wokół, wokół siebie instytucje, szkoły z różnych zakątków Polski. Mamy nadzieję, że teraz, kiedy tę tradycję rozpoczynamy, dołączą do nas pozostałe szkoły i wniosą swój wkład w to wielkie przedsięwzięcie.
Starosta tarnowski Roman Łucarz uważa, że tego typu inicjatyw propagujących postać Ignacego Jana Paderewskiego powinno być jak najwięcej.
Jest naszym obowiązkiem propagować tą postać na terenie całej Polski i poza jej granicami, bo uważamy, że w tej chwili ta postać jest niedoceniana, tym bardziej, że jeżeli zobaczymy na przykład, jak ta postać jest doceniana przez mieszkańców Stanów Zjednoczonych, Paso Robles, gdzie przebywał Ignacy Jan Paderewski, to naszym obowiązkiem jest, ażeby im dorównać.
Kolejny zjazd zaplanowany został na dwa tysiące piętnasty rok, tym razem w gimnazjum imienia Ignacego Jana Paderewskiego w Skórzewie koło Poznania.
Te szkoły, które przyjechały, zadeklarowały chęć dalszej współpracy. Mamy nadzieję, że rodzina szkół imienia Ignacego Jana Paderewskiego będzie się rozwijać i pozostali uczestnicy, a jest pięćdziesiąt szkół i instytucji w Polsce, które mogą w niej wziąć udział. Myślę, że odpowiedzą na kolejny nasz apel, pewno będą zainteresowani taką dalszą współpracą.
Na zakończenie zjazdu w swych rodzinnych stronach zagrał zespół Pectus.